Idę, idę. Tutaj jesteśmy!
Środek, Doda, środek! Doda, środek, środek, Doda! Doda, środek! Prawo!
Prawo, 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 jeszcze spojrzenie, Dorota!
I teraz tutaj, teraz tutaj, Doda! Doda!
I do tyłu! I tutaj Doda, Doda, Doda!
Witajcie.
Tutaj do tyłu! Przez ramię tutaj!
Dorotka i tutaj jeszcze sobie spojrzenie.
Już wystarczy.
A może zapozujesz jeszcze na
Ostatni raz przychodzę na to koncert.
Czemu ostatni raz?
Bo jestem wykończona. Tymi po prostu wywiadami.
Ale ja widziałam, jak, jak robiła sobie jakaś dziewczyna z tobą zdjęcie, jaki ona miała fan.
Myślisz?
No.
Ciekawe, z kim ja musiałam zrobić zdjęcie, żeby mieć taki fan.
Doda, przez ramię do tyłu!
Ale słuchaj, nie rozumiem teraz y, logiki tych zdjęć. Po co to już na, na takim dworzu?
Proszę?
Wa- Ważne są takie, że już wychodzę, tak?
Wiesz co? Są gazety, które lubią, jak jest ciemno i się idzie.
Takie Tak.
A, że w ruchu, w ruchu. Dobra, dobra, kumam.
Przyłapano, nie chciała.
Dobra, to ja może bym udawać, że sikam za samochodem.
Super. Ja w to lecę.